Jesteśmy teraz w egzemplarzu numer 2. Podobno, no środek tu jest znacznie lepszy. Bez wątpienia. Ale i tak i w tamtym przypadku silniczek chodzi bez tego, pali z pierwszego kopa. Tutaj się nic nie dzieje, oprócz tego, że tam małe powietrze w koło gdzieś jest. Spróbujemy maskę otworzyć. Nie wiem, czy się otwiera. No i niestety, niestety nie ma zderzaka do niego. To jest jego cały mankament w zasadzie. Nie otwiera się. Potrzebne dwie osoby, jedna żeby. Ale bottom line, to jest wszystko też dobrze. On ma sunroof, to jest taka bogatsza wersja. Tu jest wszystko dobrze, potrzebuję trochę zapraweczek. Silniczek chodzi bardzo ładnie także. Także to nie ma jakichś większych mankamentów. Środek jest bardzo ładny. No, taki na bogato. I tutaj, nie wiem, jakaś lampa jest, ale ja ją wypierdzielę chyba, bo to jest... Tylko boję się, że chyba na podłogę ją położę, żeby nie pocięła foteli tutaj. O! Ale tak to sympatycznie, sympatycznie wygląda w środku. Ładne stawki drewniane. Koła dobre. Felgi opryskane czymś czarnym. Pewnie można to zdjąć. Ja, folia założona czarna. Tak.
O, te przednie oponki cieniutkie, cieńsze. Ale jeszcze coś tam jest. Ja zdecydowanie. No ale tak jak widać, no jest fajne, nie jest źle. Za te pieniądze to jest moim zdaniem malinka. Felgi oczyścić z tego, felgi tylko oczyścić z tego, z tej folii. Powinny być gucio. Hamulce nawet nie mocno zardzewiałe, także nie wiem, tam tych klocków zostało, trochę jest jeszcze. No, także wygląda to miodzio. To chyba wystarczy na tyle. Resztę sobie dopatrzę w domu. Ja idę zabezpieczyć ten zderzak.